Czasami możemy się spotkać z takimi określeniami jak motywacja wewnętrzna i zewnętrzna. I te określenia nam też tutaj będą pomocne, kiedy popatrzymy sobie na naszą chęć rozwoju pod kątem właśnie tych dwóch zmiennych. Jeżeli mówimy o motywacji wewnętrznej, to mamy na myśli takie dążenie do stawania się lepszym czy do zbierania nowych, nowych jakichś kompetencji i przy tym czujemy, że jest to coś, co dobrze nam robi, nas rozwija, nadaje sens naszemu życiu. Jest to pozytywny, fajny cel, który czujemy w emocjach w taki sposób. Natomiast jeżeli mówimy o motywacji zewnętrznej, czyli jest to coś, co przychodzi do nas z zewnątrz, najczęściej nie ma to zbyt wiele wspólnego z naszymi wewnętrznymi wartościami, którymi jakoś chcielibyśmy jednak żyć. W tej motywacji zewnętrznej będą się mieściły naciski ze strony osób nam bliskich czasami, tak? Nie wiem, partnerów, którzy chcieliby, żebyśmy byli inni i powinniśmy do, do jakichś dodatkowych kompetencji nabyć, albo nie wiem, na, nasi przełożeni, którzy uważają, że cały czas jesteśmy niewystarczająco jacyś. Więc ta motywacja zewnętrzna to mogą być inni ludzie, ale to może być też porównywanie się do innych osób, tak? Czyli nie wiem, do znajomych, którzy jakoś się rozwijają według nas szybciej czy dynamiczniej niż my, a my jakoś stoimy za nimi i budzi w nas to jakieś takie niezadowolenie i rozczarowanie sobą. Dobry i zdrowy rozwój to taki, w którym ten progres nie odbywa się kosztem innych ważnych aktywności na, w naszym życiu. Na przykład kosztem snu, kosztem bycia e, z naszymi bliskimi. E, Więc ważne jest to, żeby wsłuchać się w siebie i poczuć te emocje, które wiążą się z tym rozwojem i trochę sobie tak zważyć, na ile tych emocji więcej jest pozytywnych, czyli nie, nie sprzeniewierzam się innym wartościom w ramach tego rozwoju, a na ile jest tam jednak więcej tego trudu i wyrzeczeń, które mogą już świadczyć o tym, że gdzieś przegięliśmy trochę. Przykładem może być sytuacja, w której zapisujemy się na kolejne szkolenia, tudzież uczymy się nowego języka, bo zawsze chcieliśmy, bo to nas interesuje, chcemy kiedyś pojechać do tego kraju, tak, i jakoś w tym języku mówić. A z drugiej strony mamy sytuację, w której uczymy się jakiegoś języka, bo to jest teraz modne, albo teraz nie wypada nie, nie mówić po chińsku, albo tak, że duża część moich znajomych teraz, nie wiem, jeździ w jakieś rejony i wypadałoby tak jakoś pokazać, że też, też jakby podążam w tym kierunku. Mimo że gdzieś czuję, że to nie jest ten kierunek, który gdzieś jest blisko moich zainteresowań.
Czasami podążanie ścieżką rozwoju w jakimś temacie może nam przysłaniać i być dobrym wytłumaczeniem na niezajmowanie się innymi ważnymi rzeczami. I tak przychodzi mi do głowy zdrowie, które czasami zostawiamy na dalszym planie, bo przecież tak, musimy najpierw rozwinąć firmę, rozwinąć siebie, nie wiem, jako dobrego, nie wiem, partnera, rodzica, pracodawcę, tak? I to są takie obszary, w których chętnie będziemy tak jakoś tutaj tą energię wydatkować, ale chętnie sobie też zostawimy gdzieś w tle te obszary, do których jakoś nie bardzo chcemy się zabierać. I wtedy ten rozwój rzeczywiście może być takim tematem zastępczym. Aby sprawdzić, czy ten rozwój wynika z naszych autentycznych potrzeb, można sobie odpowiedzieć na kilka pytań. Czy rozwijam się, bo mnie to interesuje i daje mi radość, czy dlatego, że powinienem? Czy to, co robię, jest zgodne z moimi wartościami, czy staram się spełniać cudze oczekiwania? Czy moje podstawowe potrzeby są spełnione, czy rozwój jest próbą ucieczki od problemów? Czy porównuję się do innych i czuję presję, że powinienem być na ich poziomie?